Witamy, witamy nowego morsa tutaj, który będzie dzisiaj próbował. Łabędź na niego czeka już tutaj. Proszę bardzo. Łabędź pilnuje rewiru. No to się rozbieramy. Rozbieramy. Prawdopodobnie mamy minus trzy stopnie. Termometr w samochodzie jeszcze nie pokazał. Mamy tutaj super morsa Nikodema, sześcioletniego. Podciągnij sobie te gatki troszkę. Chyba za duże masz te gatki. No idziemy. Zobacz, łabędź już na ciebie tu czeka, żeby cię przywitać. Ha. Zobacz. On tutaj syczy na tych, którzy słabo wchodzą do wody, wiesz? Którzy się boją. On tu tylko pilnuje, czy tu na pewno morsy chcą wchodzić, no. Proszę bardzo. No. <laughs> No. No i co? Drugie podejście. No. Stopy, stopy zaliczone, no. No.
Już zimno? To chodź, wracamy.
Wracasz?
Następnym razem.
Przekazuję telefon słynnemu filmowcowi, który będzie tutaj filmował kolejne sceny. Próbował dzisiaj się morsować, jak było widać. Chodź, dam ci telefon. Chodź, bo ja teraz będę ręce moczył.
No i tak się Łukasz Wrzesiński kąpie w wodzie. Uh-uh. Ja się kąpię w wodzie. Się kąpię, no morsuje. A patrzcie no tu. Tutaj Łukasz Wrzesiński drugi się morsuje. I tam pływa sobie, jak to mówię. A tam tutaj jakiś łabędź chce jego dziubnąć i przytulić się i razem z nim. I wiecie, morsować się. Tata już. Uuu, łabędź już wychodzi.
Łabędź cię tam pilnuje, żebyś nie rozrabiał.
On chce chyba, żeby było fajnie. Jak myślisz? Będzie fajnie? Czy nie będzie fajnie, łabędziu? Łabędź jeden, łabędź dwa, łabędź trzy, łabędź cztery, łabędź pięć. Tutaj Więcej morsowania. Jeden morsacz to chłopak, a tutaj też chłopak, który nienawidzi żadnych tych.
No dobra, próbujemy rączki zamoczyć. O, synu, a, to jest moc. <laughs> O,
Pokaż mi te łokcie twoje.
o,
Musiałabym...
No i tak się nazywa morsowanie łabędziu jak? Kąpowanie.
Odejdź stamtąd. Odejdź od
Łabędź, łabędź robi kła, kła. Łabędź, łabędź robi kła, kła.
o,
Kła, kła, kła.
a,
Kwi, ku, ku.
o, ręce tragedia. O, o, nie dam rady. O, masakra.
Ten łabędź to jest z bliska.
O,
Ja widzę go z bliska, jak to miska.
o, ej, ręce to jest.
Z ogniska jest. A ja widzę tatę jak z miska.
O, o,
Tata już wychodzi z wody.
o.
To ja zmniejszam ekran. O tak Łukasz Wrzesiński jest czerwony.
Muszę się nauczyć z rękoma, ale no.
Widzicie, jak czerwony od głowy do dołu.
Jak dzisiaj minutka.
Ja też jestem, tylko już wyszedłem dawniej. O, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden.